Ale ja jestem na telefonie. Ej, bo smok pada, serio? Tak szybko?
Zabiłem Gawrona, wykleiło go.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Bo mnie, nie wiem, mnie, hitał mnie po prostu.
Gdzie? Widzę, widzę! Mam, mam, mam!
Elytrę ktoś zebrał.
Elytr- No kto zebrał elytrę?
Bardzo zebrał elytrę.
No nie, widziałem, elytra była, leżała obok mnie.
Bardzo ten.
To?
Nie wiem, bo, bo on mnie tak...
To?
E, Baldzon. Bo mnie randomowo hitał i go wykleiło.
No ja go! Chciałem zabić.
Z- Zabijam. Mam elytrę.
Mo, ale proszę!
Jaki debil.
Tak, dawaj, dawaj, łamacz, proszę, łamacz.
Nie. Nie, nie będzie.
No weź, proszę.
Ja!
Co?
Co?
Tak. Co? Co?
Jest.
Co? Ej, dobra, pięćdziesiąt k i kupuję.
Jest, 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 jest.
Yy, siedemdziesiąt daję.
Okej, niestety widzowie, ten odcinek muszę zakończyć tym, że wczoraj sobie zmieniłem nick, bo chciałem wrócić do Jupiego Ninja. No i niestety, ale... No... Ja to konto miałem zalogowane na non-premium i teraz im do tego konta miałem hasło. No i przez to dalej moje stare konto, czekajcie, info copy. Dalej moje stare konto jest jakby aktywne, bo tutaj już powinno nagle pisać Jupi Ninja. Ale przez to, że ja to konto miałem zarejestrowane, to zrobiłem jakby drugie konto i tam, do tamtego nie mam dostęp i niestety straciłem wszystkie itemy. Zrobiłem ticket tam już w sumie drugiego, bo nie odpisali mi na tamten, a zniknął mi automatycznie i zobaczymy, czy odpiszą. Jeśli chcecie, możecie pomóc też pisać tickety, żeby pomogli. Może odzyskam w końcu wszystko, co tam miałem na czterech podserwerach.